Miłość i nadzieja, odcinek 290, emisja 29 września 2025 roku, to emocjonujące starcie z Silą i Kuzeyem w centrum uwagi oraz wybuch gniewu Meli. Co przyniesie ten epizod? Odkrywamy szczegóły 290 odcinka uwielbianego tureckiego serialu Miłość i nadzieja, który pojawi się na ekranach 29 września na TV Scoop 2 Miłość i nadzieja. W 290 odcinku tureckiego serialu Aşk ve Umut, emisja 29 września 2025 roku, czeka nas przełomowa chwila. Levent oświadczy się Sili i to na oczach Kuzeya. Co dokładnie wydarzy się w serialu Miłość i nadzieja w dniu 29 września? Szczegóły poniżej. Miłość i nadzieja, odcinek 290. Awantura i oświadczyny. W 290 odcinku serialu Miłość i nadzieja Levent zaprosi Silę na kolację, podczas której oświadczy się. Dziewczyna przyjmie pierścionek i nie byłoby z tego aż takiej hecy, gdyby nie fakt, że dwa stoliki dalej siedzieli Kuzey i Bahar. Prawnik nie będzie zadowolony z takiego obrotu spraw. Tymczasem w domu Bulenta dochodzi do konfrontacji Zeynep z Taylanem, który opowiada jej swoją historię. Buzuje od emocji, a swoje 5 groszy dorzuca Meli, która daje upust swej furii. Miłość i nadzieja, odcinek 290, streszczenie szczegółowe. Emisja 29 września 2025 roku. Streszczenie 290 odcinka serialu Miłość i nadzieja prezentuje się następująco. Taylan w obliczu rodziny opowiada Zeynep swoją historię. Meli wyrzuca ich z domu. Sila zgadza się pójść z Leventem na kolację. Przy sąsiednim stoliku pojawia się Kuzey i Bahar. Dochodzi do konfliktu. Miłość i nadzieja. Ile odcinków liczy serial i kiedy premiera ostatniego w Polsce? Miłość i nadzieja to serial, który w rodzimej Turcji dobiegł już końca. Produkcja liczy łącznie 2 sezony, na które składa się 285 odcinków. W Polsce liczba ta będzie większa, bowiem odcinki pocięto, by skrócić czas ich trwania. Na obecną chwilę nie wiemy, kiedy finałowy odcinek Miłości i Nadziei trafi na antenę TVP. Wiemy natomiast, że raczej nie prędko.